Teraz sięgniemy po twórczość Ryszarda Rynkowskiego i wywołuję na scenę panią Katarzynę Kmitę z Mięchowa, którą to przygotowywał na dzisiejsze nasze spotkanie pan Grzegorz Sęk.
Chcesz wiedzieć, skąd ten świat, z jakich gwiazd tu spadł, skąd się wziął księżyc, ja i kwiat, wciąż pytasz mnie, a ja nie wiem prawie nic. Może tylko tyle, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć jak najdłuższych lat. Chcesz znaleźć skarb i śnić najwspanialsze sny. Gdzie i jak ty podpowiadasz mi, jak jawa, jak sen, jak baśń, czarodziejska nić. Jeśli mi uwierzysz, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć jak najdłuższych lat. Chcesz wiedzieć, gdzie twój śmiech, kiedy smutno ci, gdzie ten klucz do zagadek drzwi, masz serce tak jak ja, czujesz jego rytm. Serce podpowiada, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć jak najdłuższych lat. Dziękuję.
Pięknie dziękujemy Katarzynie Kmicie i Grzegorzowi Sękowi, który to grał na keyboardzie.